Edessa to starożytna nazwa miasta, które według tradycji było pierwszym miastem założonym po potopie. Muzułmanie łączą z miastem miejsce narodzin biblijnego patriarchy Abrahama. Miasto było też jednym z pierwszych ośrodków chrześcijaństwa. Skupiska chrześcijan istniały tu jawnie już od połowy drugiego wieku. W dwóch stawach pływają święte karpie, a legenda głosi, że jeżeli ktoś złowi karpia, to oślepnie. Z prawej strony wejście do miejsca, w którym według tradycji urodził się Abraham. Miejsce to odwiedzają liczne pielgrzymki wyznawców islamu. Obok stoi meczet Mewlid i Halil. Ciekawe są dzieje tego miejsca. Najpierw była tu świątynia pogańska, na której miejscu wybudowano synagogę. W sto pięćdziesiątym roku naszej ery na miejscu synagogi wybudowano chrześcijański kościół, rozbudowany w czasach Cesarstwa Bizantyńskiego. W tysiąc pięćset dwudziestym trzecim roku wybudowano tu meczet. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku meczet gruntownie odnowiono. Główny dziedziniec meczetu. Nad miastem wznosi się twierdza z początku dziewiątego wieku. Widoczne nad twierdzą kolumny są datowane na dwieście czterdziesty drugi rok naszej ery. Park Gölbaşı to swoista enklawa spokoju i zieleni, którą chętnie wybierają na wypoczynek mieszkańcy miasta.
Kończymy pobyt w starożytnej Edessie, zwanej później Urfa, a obecnie Sanliurfa.